Psalm dwudziesty piąty, wers ósmy. Dobry i sprawiedliwy jest Jahwe, dlatego poucza grzeszników na ich drodze. Sprawia, że pokorni kroczą pewnie w sądzie i naucza pokornych swojej drogi. Wszystkie drogi Pana są łaską i wiernością dla strzegących Jego przymierza oraz Jego postanowień, ze względu na swoje imię Jahwe. Przebacz też moją winę, gdyż jest wielka. Kto jest tym człowiekiem, który boi się Jahwe? Poucza go, którą wybrać drogę. Jego dusza będzie spoczywać w dobru, a jego nasienie posiądzie ziemię. Przyjaźń z Jahwe jest dla tych, którzy się go boją. Im on daje poznać swe przymierze. Moje oczy kieruję wciąż na Jahwe, gdyż On uwalnia z sieci moje nogi. Zwróć się w mą stronę i zmiłuj się nade mną, gdyż jestem samotny i ubogi. Przysporzyli trosk mojemu sercu. Wyprowadź mnie z mego przygnębienia. Wejrzyj na moją nędzę i mój znój i zabierz wszystkie moje grzechy. Wejrzyj na moich wrogów, jak są liczni, z jak zawziętą nienawiścią mnie traktują. Strzeż mojej duszy i ocal mnie. Niech mnie nie spotka wstyd, bo do Ciebie się uciekam. Niewinność i prawość niech mnie chronią, gdyż na Ciebie czekałem. Odkup Boże Izraela od wszystkich jego niedoli. Amen.
Zapraszam Cię na Landstraßer Hauptstraße sto siedemdziesiąt trzy do sto siedemdziesiąt pięć. Co niedzielne nabożeństwo, jedenasta godzina, trzeciej dzielnicy Wiednia. Spotkanie ze Słowem Bożym. Przyjdź! Zaprasza Cię Wspólnota Chrześcijańska.